Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku pokrótce kilka informacji. Pierwsza z nich. Patch 9.7 zostanie wprowadzony prawdopodobnie gdzieś pomiędzy 6 i 9 kwietnia. Także jeżeli chociażby bardzo czekacie na tę aktualizację ze względu na nowe francuskie czołgi średnie 9 i 10 poziomu, no i zbieracie expa na 90, no to właśnie musicie się pośpieszyć. No i wiadomo, także wiele, wiele innych zmian. Kolejna sprawa, to są finały World of Tanks w Warszawie, które odbędą się między 25 i 26 kwietnia w hali Expo w Warszawie. Także jeżeli kogoś interesuje ta impreza, był rok temu, podobało mu się, to może będzie też warto wpaść. Ja postaram się tam być, także no, będzie okazja prawdopodobnie ze mną porozmawiać, pogadać, jeżeli ktoś będzie miał taką ochotę. <clears throat> No i dalej. Niestety wiele osób napaliło się na ISA 5. To był czołg premium, miał być czołg premium 8 poziomu, który byłby w stanie być mobilnym pojazdem i do tego w miarę dobrze opancerzonym. Niestety ze względu na to, że pewnie sporo tych pojazdów jest w kolejce, stwierdzono, że ten pojazd będzie nagrodą za jakiś event <clears throat> lub też jakąś taką inicjatywę. Może być też na przykład to nagroda za czwartą kampanię na Clan Warsach. No i ostatnia rzecz, i chyba najważniejsza, przynajmniej dla mnie, chyba się już domyślacie, prawda? AMX 50 100 i dwa inne pojazdy w HD już w aktualizacji 9.8, także przyjrzyjmy się proszę temu oto pojazdowi. No, muszę powiedzieć jedno, no to może być powód, dla którego trochę więcej będę grał tym pojazdem, bo obecnie nie ma aż takiej dla mnie potrzeby dużej, ponieważ po prostu ten pojazd nie radzi sobie tak pięknie jak kiedyś. Mam wrażenie, że znacznie, znacznie częściej jest wylosowany na tych 9 i 10 tierach. Jak to wygląda? No wygląda dobrze, na pewno dbałość o szczegóły jest zachowana. Wieża wygląda w porządku. To jest taki model już troszeczkę, bym powiedział, poużywany, przetestowany kilkakrotnie przez załogę. <laughs> Trochę chyba się wysłużył. Od przodu ten taki cień lufy. I Super Pershing. Przyznam szczerze, wygląda lepiej w HD niż AMX 50 100, ale to pewnie przez to, że ma takie jaśniejsze kolory, jaśniejsze barwy. <clears throat> Na pewno Przejadę się nim kilkakrotnie, kiedy już będzie w HD, bo no wygląda naprawdę przyzwoicie, prawda? Amerykańska gwiazdka na boku wieży i z przodu na kadłubie warstwowym. I także EV201A45. Nie wiem, czy pamiętacie, to miał być siódmy poziom, czołg ciężki brytyjski. No i będzie miał armatę z AT-15, a także pojazd nastawiony na wysoką szybkostrzelność armaty. I tego też będziemy mogli się po nim spodziewać. Również wygląda bardzo ładnie. No i okej. To wszystko w tym odcinku. Taka mała porcja newsów, informacji ze świata WOTA. Widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć.